Cześć widzowie, wróciłem, witamy się w nowym roku, wszystkiego najlepszego z nowego roku, trochę to minęło, no ale co widzowie, no byłem na wyjeździe, ale ważne, że nagrywam film, no i to nie z jakichś prezentów, z jakiejś okazji i ten, <laughs> niedawno oglądałem mecz Realu Madryt, bo wygrali 5-1 i ja ten, jak jeden ostatnio to tak wakacje, jak ten, jakoś pod koniec wakacji ktoś napisał w komentarzu, nie pamiętam, jak się nazywał gościu, ten, napisał Real czy Barca, ale ja tam nie chciałem ten, no teraz według mnie jest dobry pomysł, żebyście się dowiedzieli, więc fajne info, tylko mnie nie krytykujcie w komentarzach, proszę, to ja nie chcę być hejtowany, proszę. I zostawcie like, sub z dzwoneczkiem, jeśli jesteście nowi na tym kanale. I otwieramy dzisiaj trzy gazetki, normalnie hat-trick jak Gonzalo Garcia. <laughs> Hat-trick gazetkowy ja dzisiaj zrobię, widzowie, ale najpierw to wszystkie gazetki muszę przejrzeć. Ale będzie niezły opening. Jeszcze tą otworzę do kompletu, bo wiecie, nie będzie mi się chciało otwierać, ale jeszcze zapakowane, ja nie mogę, widzowie. Jeszcze szelest do tego. No, ci pięknie. Dobra, to już tak. To. Patrzcie, szybko trzeba rozpakowywać. I wiecie. Ja te gazetki muszę pootwierać, widzowie, bo to... O jedy, to takie... Ej, ta saszetka jest bardzo wysztugana. Dziwne. No i wszystkie saszetki. Normalnie, brawo. No i teraz co? Gazetki muszę wszystkie przejrzeć. Równie dobrze mógłbym nie przeglądać ich, ale jak ktoś jest tu nowy, no to niech zobaczy zawartość tej gazetki, albo jak nie widział tej gazetki, no to niech zobaczy, bo co? Szkoda. Dobra. Tak. Tutaj są, tak. Tutaj jest Aqua Blast, tu są w ogóle te super jety, wszystkie z serii drugiej. O, tutaj łamigłówki różne te, ten jak to się, o, patrzcie, Sigma. No to się tak mówi, o Jezus. Tak, a tutaj jest ta, jak ten krzyżówka i nazwami tych super thingsów trzeba lecieć, tu mamy cię podane.
A tutaj na oko. Aha, trzeba różnica, albo jakie zmiany zaszły z tym danym rozwiązanie na stronie 31. Nie zobaczymy strony 31. Wam dzisiaj tak na złość zrobię. Ja myślę, teraz patrzę, widzowie, co, 10 sekunda mojego nagrania? Nie, dobra. Coś tu żartują. Dobra. O, tutaj jest historyjka fajna. Widzowie, do obejrzenia plakat. Tutaj Mr. Kingi, Ron Ron i profesor K. Tutaj co tu się dzieje? Trzeba pokolorować. Tutaj są superjety. O, pojazdy super. Dobra, teraz to szybko przelecę, żebym wszystko otworzył. Jeszcze jedy. Tyle saszetek. Hat-trick muszę zrobić. Czekajcie, widzowie, która strona? O, to jest moja kryjówka. To jest moja kryjówka tutaj napisane. Czekaj. O nie, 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 nie. O nie, nie, nie. Zdałem sobie sprawę, co tu trzeba zrobić, ale wam nic nie pokażę. Czekaj, 31? Nie ma. Nie ma, pokażę wam. O, tu są innych prace. Fajne. Fajnie sobie, widzowie, co od czasu do czasu coś pokolorować, bo to taka fajna zabawa. No, tu są zestawy z serii Legends. Dobra, teraz tą gazetkę jadę. Muszę się wyprostować. I można kolejną. Już dublet mamy. <laughs> Dobra. O, jadę na stronie 32. Akurat tu są rozwiązania podawane. Więc wiecie. Dobra, więc tutaj u rozsypywa panka. Tutaj trzeba wykreślać czy coś. O, mozaika. Coś tu jest napisane, tylko co tu jest napisane? Muszę... Nie jestem w stanie tego przeczytać. Widzowie. O, patrzcie, tutaj ktoś na olimpiadzie z tym, z czym to? Nie widzę. O, nartami. Hu. Skoczki fajne są czasem. O, wieża Enigmy. No to recenzowaliśmy, więc wpadajcie na mój kanał i zobaczcie. Nowe otwarcie. O, tu, no, te gazetki to otwierałem przy was, widzowie, na odcinku. Plakat. O, to też zrecenzowałem, to wbijajcie do mnie na kanał Mr. King Track. O, historyjka super też. Można na dobranoc sobie przeczytać, bo co? Niech czytajcie. O, czekaj, kurczę, ej, widzowie. Za niedługo będzie strona 32, więc wam jej nie pokażę.
A czekaj. O, dobra, tu są malunki innych ludzi. O, też mam tą wieżę. Nie, ostatni film właśnie zrecenzowaliśmy ją. Czekajcie. A, dobra. I tutaj Energylandia. Jak ktoś chce, to może. A tutaj są zestawy Kazu Power Battle serii. O, jeszcze tutaj można powykreślać, jakie się zestawy ma, które się nie ma. Za niedługo bym tego Combat Veshila Kid Fury bym zrecenzował. No i jeszcze ten. Ostatnia gazetka. Musimy szybko przelecieć, bo jeszcze musimy otworzyć, bo to jest największy najlepsze co się dzieje na moim kanale, że otwieramy coś. O, malunki już na starcie innych ludzi. Super, fajnie. Ja już myślałem, że od tyłu przeglądam gazetkę. Dobra, tutaj Energylandia, numer 1 w Europie oczywiście, bo Polska górą, <laughs> hehe. O, tutaj są legendy sprawiedliwości. Od dawien dawna złoci kapitanowie walczyli niestrudzenie o utrzymanie pokoju w mieście. Pomagał im w tym potężny Enigma, na którego zawsze mogli liczyć. Po dziś dzień mogą liczyć nawet, widzowie. Dobra, tu jest kolejna, już trzecia historyjka, no i hat-trick. <laughs> Hehehe. Ojeny. O, ten, o, koniec historyjki, a tutaj, oj, gdzie to było? O, T-Racers. O, ten ma banana, mania, o, z przeproszeniem. O, ale ty no fajne te termy. No i kolejne z Legends. No i możemy otwierać. No, teraz te mniejsze wszystkie. Bo jedy, 5 saszetek. O jedy. Dobra. To pierwsza saszetka z piątej serii. But, o jedy, miałem ten but zimowy, niestety, ale możemy teraz hideouta z serii drugiej. 3, 2, 1! Ojć. Może znowu jakiś złoty pojazd mi się trafi. Nie wiadomo. Oj. O. Oj, i jaki pułapka. Miałem już takich, to ja miałem wiele, ale może Super Things nowy hot dog. Moment. Do śmieci tą naklejkę wezmę. Ej, ja nie miałem takiego hot doga, ale to złoczyńca, czyli złoczyńcy 2-0.
Kolejny. O, już słaba ta saszetka, więc lepiej otwierać. O, nie miałem tego pasa złotego. O, to fajne. No i nadal złoczyńcy prowadzą. 3-0. A tutaj kaczka, miałem już ją. Ale bohater, więc wiecie. I kolejna z serii Kazoom Power Battle. Żarówka. Ale powtórka, no to na razie dwie niepowtórki. Słabo. Mogą te dwie jeszcze oddać. Powinny widzowie oddać. A dobra, nic więcej nie ma. Dwie saszetki z serii czwartej. Więc otwieramy i mafinka. I nie wiem, czy miałem, czy mam, ale super. O, nadal złoczyńcy prowadzą już 5-1. I... Uhuhu, o Jezus Maria. Moment, a Super Things? Jak to Thingsa nie ma? Ej. A nie, tutaj jest. Uuu, Rocket Zing! Rakieta, ty no super! No ale no niestety miałem. Ale dzisiaj ze szczęście słabo, jeszcze dysk. No to te ostatnie muszą, według mnie oddadzą. Mogą coś to oddać, albo i niekoniecznie. Tam daleka nie widzę. A nie. Ale kolejny z serii czwartej, no i serii Guardians of Kazoom. Uuu, widzowie! Nie miałem. A może? Ej, widzowie, teraz to zwlekam, bo chyba miałem. Oj, się wywrócił w ogóle muffin. Muffinka. Ten. Ja nie wiem, czy miałem to ten ponton. To albo łódź, czy co. Dobra. I ostatnie. Czy to będzie złoty, czy co? Nie będzie złoty, ale. Jajo, ten jest zbite jajo zielone, no i tylko trzy niepowtórki. No, a Super Thingsów to tutaj mam, widzowie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. No, trzy niepowtórki na 9. No to trochę słabo poszło, widzowie, w tym odcinku. No cóż, trudno. Dziękuję za dotrwania do tego momentu. Napiszcie, widzowie, czy się wam w komentarzach, czy się wam ten film podobał. Ja już będę kończyć, więc na razie widzimy się do najnowszego odcinka.